Co się stanie w osiemset trzecim odcinku tureckiego serialu Dziedzictwo? Yaman i Nana wracają do domu. Ferit podejmuje desperacką walkę o uwolnienie Ayse, ryzykując własne życie, gdy wpada w pułapkę porywaczy. Zobacz, co wydarzy się w najnowszym odcinku Dziedzictwa, emisja w środę czternastego stycznia. Dziedzictwo, odcinek osiemset trzeci w środę, czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku o godzina szesnasta pięć w T V P jeden. Streszczenie osiemset trzeciego odcinka serialu Dziedzictwo. Yaman i Nana wracają do domu, domownicy nie posiadają się z radości. Świadomi swoich wzajemnych uczuć, zastanawiają się, co dalej. Idris opiekuje się rannym Kazimem. Nie może sobie wybaczyć, że znów nie udało mu się wykończyć Kyrymlego. Porywacz chce, żeby Ayse wyjawiła mu miejsce pobytu jego żony i córki, ona jednak nie zamierza się ugiąć. Feritowi udaje się trafić na jego ślad. Jest bliski uwolnienia Ayse, kiedy brat porywacza go ogłusza. Ferit przekonuje Rachiego, że zdradzi mu, gdzie jest jego żona w zamian za uwolnienie Ayse. Zobacz zdjęcia z serialu.